Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Farming Simulator dwadzieścia dwa na moim kanale. No i w dzisiejszym odcinku chciałem zająć się zbieraniem słomy. Jak widzicie, przygotowałem taki oto zestaw, no i w dzisiejszym odcinku uznałem, że sobie trochę popracuję tym New Hollandem, no bo zazwyczaj do tej przyczepy słomozbierającej podpinałem Claasa. No ale uznałem, że dzisiaj sobie trochę tym New Hollandem popracujemy. Ostatnio chyba podczas sianokosów zbierałem siano przy użyciu tego ciągnika marki Claas, no więc dzisiaj sobie trochę tym New Hollandem popracujemy. Akurat zbyt dużo nim nie pracowałem, więc możemy sobie troszkę tutaj nim popracować. No i dzisiaj sobie zbierzemy tą słomę. No myślałem, żeby w kolejnym odcinku może zrobić orkę ścierniska. No bo jakoś w ogóle się tym praktycznie nie, nie zajmowałem podczas mojego grania w farminga, chyba tylko raz y, używałem pługa podczas łączenia pól w serii drugiej. No to i w serii pierwszej jakoś za bardzo z niego nie korzystałem, no bo zazwyczaj jak y, przygotowywałem pole pod kolejne zasiewy, no to korzystałem z kultywatora albo y, od razu z siewnika z kultywatorem. A tutaj chyba jest też taka opcja, że, mo y, że można włączyć okresową orkę, ale ona chyba dotyczy y, orki y, pól po zebraniu y, chyba kukurydzy, ziemniaków oraz buraków, ale akurat nie jestem pewien, no bo chyba mam to wyłączone, chociaż nie wiem, czy jest taka opcja w tym farmingu, pamiętam, że w poprzednim takie coś było. Chociaż i tak w poprzednim farmingu zazwyczaj korzystałem wtedy z głębosza, który również może być wykorzystywany jako pług. Ale jakoś tak za bardzo nie korzystałem, jedynie raz podczas tego łączenia pól. No więc może sobie w kolejnym odcinku zrobimy orkę ścierniska, może nawet na tym polu, gdzie teraz zbieram słomę. A dlatego też, że kultywator jest bardziej wydajny, jest on szerszy, no i można znacznie szybciej przygotować pole pod kolejny zasiew. Ale możemy trochę też się tym zająć. No więc może sobie na kolejny odcinek wypożyczę pług, no bo raczej nie opłaca mi się go kupować, tylko do orki na jednym takim polu. No możemy się tym zająć. O, widzę, że tutaj pracownik jak kosił, to taką tutaj sporą kupkę słomy usypał. No widzę, że też trochę tej słomy będzie z tego pola, no to będę mógł uzupełnić zapas w stodole. No ale tak jak mówiłem, chyba w kolejnym odcinku zajmiemy się orką ścierniska. No w sumie tutaj ogólnie w tym farmingu mamy dość sporo maszyn do przygotowywania pól pod kolejne zasiewy. Możemy sobie nawet w sklepie zobaczyć. Mamy tutaj pługi, są kultywatory, z których najczęściej korzystałem, albo też ewentualnie siewniki z kultywatorem, ale mamy też brony talerzowe, brony mechaniczne, głębosze. No głębosze mogą być używane w zastępstwie zamiast pługa. Pamiętam, że w poprzednim farmingu dość często z tego głębosza korzystałem, no bo miał on cztery metry, a nie wymagał aż tak dużo mocy. Mamy też oczywiście glebogryzarki. No ale jakoś tutaj po prostu korzystałem z kultywatora, no bo to było wygodniejsze. No ale myślę, że tutaj już tak pod koniec serii możemy jeszcze sobie użyć pługa, żeby zaorać pole. Też bardzo fajnie tutaj wygląda tekstura pola po orce, więc też będziemy mogli się tym zająć w kolejnym odcinku.
No za chwilę będziemy mieli pełną przyczepę i trzeba będzie już pojechać to yy, wysypać do stodoły. Ok, mamy sto procent, czyli czterdzieści cztery tysiące litrów. To ta przyczepa jest bardzo fajna, ma bardzo dużą pojemność, jest ona bardzo wydajna. No też New Holland jest bardzo fajny, ogólnie New Holland ma bardzo fajne ciągniki, no i fajnie, że ta marka dołączyła w Farmingu piętnaście. No ale praktycznie już tutaj w Farmingu są y, te wszystkie największe marki, tak jak John Deere, Claas, New Holland, Case, Massey Ferguson oraz inne. No jest to naprawdę bardzo duży wybór maszyn, chociaż szkoda, że nie ma więcej ciągników marki Deutz-Fahr. Akurat w Farmingu jedenaście oraz w trzynaście było bardzo dużo tych ciągników, no a tutaj mamy chyba dwa. No akurat też jednym ciągnikiem pracowałem w serii pierwszej, to dość sporo. Używałem tego dość już dużego Deutz-Fahra, bo chyba jest taki jeden większy, jeden mniejszy. No ja z tego większego korzystałem. No ale jednak w Farmingu trzynaście też było sporo fajnych tych Deutz-Fahrów, no i fajnie, żeby powróciły. Może yy, za jakiś czas doczekamy się jakiegoś dodatku z maszynami marki Deutz-Fahr. Też były te fajne kombajny, oczywiście tu też mamy kombajn. No więc też yy, tutaj fajnie, że yy, taki kombajn się znalazł. Ale w tych starszych farmingach było znacznie więcej tych maszyn, więc fajnie jakby było, gdyby część tych starszych maszyn powróciło. Może ewentualnie jakiś dodatek się pojawi, w którym zobaczymy jakieś maszyny ze starszych farmingów. No i nawet ciekawe by to było, gdyby to był jakiś darmowy dodatek, albo ewentualnie jakiś tańszy. Chyba też niedawno został zapowiedziany nowy dodatek z maszynami związanymi z sianokosami. No więc fajnie, chociaż akurat takich maszyn jest dość sporo, ale fajnie, bo będzie większy wybór. Jak na przykład ktoś gra na tej mapce alpejskiej, no to będzie miał też więcej maszyn do wyboru. I właściwie ja też poza odcinkiem już sobie tam przygotowałem gospodarstwo, ale jeszcze trochę czasu to potrwa, nim rozpoczniemy serię trzecią z mapki alpejskiej. No ale już tam sobie wstępnie przygotowałem gospodarstwo, no i tam wybrałem tryb, w którym dostaję pieniądze, a konkretnie milion pięćset tysięcy. No jeszcze sobie zebrałem znajdźki, tylko niestety tam jest tylko dwanaście przedmiotów do zebrania i dostaje się za każdy dziesięć tysięcy, czyli łącznie sto dwadzieścia tysięcy. No więc niestety nie jest to jakoś dużo. No i nie udało mi się skompletować wszystkich maszyn, ale akurat takie maszyny do sianokosów podstawowe udało mi się skompletować, więc pewnie zaczniemy sobie na razie od robienia kiszonki na sprzedaż, a później sobie rozbudujemy gospodarstwo. Też postawiłem sobie oborę dla krów, no bo chciałem rozpocząć w podobnym stylu, ale chciałem troszkę inaczej zbudować gospodarstwo oraz chciałem zakupić sobie nieco inne maszyny.
Tylko że niestety trochę brakło mi pieniędzy, ale yy, to będzie można zrobić. Za kiszonkę też tam yy, zakupiłem yy, dość spory teren z łąką, więc też będę mógł na tym bardzo fajnie zarobić. No właściwie to tylko paszowo, na paszowóz mi brakło pieniędzy. No ale jeśli chodzi o hodowlę krów, no to jest to dosyć ważna maszyna, która pomaga nam w produkcji paszy dla krów. No ale to będę mógł sobie zarobić te pieniądze, jak już tam na przykład zrobię jakieś sianokosy i sprzedam kiszonkę. No i będziemy mogli na początku rozpocząć hodowlę krów, podobnie jak to jest w tym trybie, gdzie dostajemy już gospodarstwo, tylko że tam dostajemy zagrodę dla krów bez budynku. Ja chciałem zagrodę tą średnią z budynkiem, czyli tą, którą mam tutaj w serii pierwszej oraz w serii drugiej. No ale myślę też, może to być ciekawa seria, raczej nie będzie to jakaś mega długa seria, raczej będzie ona krótsza niż seria pierwsza. Bo to oczywiście w serii pierwszej chciałbym dociągnąć do stu odcinków. A mamy dziewięćdziesiąt dziewięć procent, myślę, że możemy już pojechać wysypać, a za chwilę sobie jeszcze tam zbierzemy tą resztę słomy, która została. Ale tak jak mówiłem, raczej seria trzecia będzie krótsza niż tutaj ta seria. No bo tu oczywiście chciałbym osiągnąć sto odcinków, ale zobaczymy, bo tam będę chciał się skupić na hodowli krów oraz owiec oraz na pracach związanych z sianokosami oraz kiszonką. No i myślę, że też będziemy mogli zająć się sadownictwem, jak zarobię trochę pieniędzy ze sprzedaży kiszonki, no to też będę mógł sobie posadzić jakieś na przykład winogrona i też zająć się przetwórstwem tych winogron. To w serii pierwszej dopiero w tym sezonie zająłem się uprawą winogron, a w serii trzeciej będę chciał to zrobić nieco wcześniej. No zobaczymy też w przyszłości jakieś kolejne serie. Jeśli chodzi o serię drugą, to myślę, że to też raczej będzie jedna z dłuższych serii, podobnie jak seria pierwsza. Zobaczymy, czy uda się dobić do stu odcinków. Zobaczymy, jak będzie mi się grało, bo na razie gra mi się tam bardzo przyjemnie, już fajnie mi się udało rozbudować gospodarstwo, już coraz więcej fabryk postawiłem na moim gospodarstwie. No więc tam zobaczymy, ile tam ta seria będzie trwała. Oczywiście to jest taka seria, w której gram w taki zrównoważony sposób, czyli trochę yy, jakiejś hodowli zwierząt, trochę prac na polach, trochę leśnictwa. Chociaż tak tam więcej zajmuję się leśnictwem niż tutaj. No ale też tam gram w miarę taki zrównoważony sposób. Ale myślałem też ewentualnie w przyszłości, żeby zrobić może serię czwartą yy, z tej mapki z Farminga trzynastki. Jeśli też nie widzieliście ostatnio, to zapraszam na odcinek, w, której zrobiłem, w którym zrobiłem prezentację tej mapki Hagenstedt, czyli mapki z Farminga trzynastki. Też oczywiście przedstawiłem, jak tam ona wygląda, co się zmieniło względem Farminga trzynastki, więc też myślę, że byłoby to ciekawe, albo ewentualnie w przyszłości mógłbym zrobić jakąś retro serię ze starszego Farminga, na przykład z trzynastki, albo z Farminga piętnastki na przykład.
Ale to jeszcze się zastanowię. Bo jakbym chciał robić serię z Farminga trzynaście na konsoli, to, nie, to niestety na P- PlayStation cztery nie da rady, bo chyba nie jest dostępny Farming trzynaście na PlayStation cztery. Ale podobno na PlayStation pięć y, y, można odtwarzać gry ze starszych y, konsol, więc zobaczymy, może na P S pięć by działał Farming trzynaście, więc zobaczymy jeszcze. Albo ewentualnie seria z Farminga piętnaście, bo też y, zostało tam wprowadzone sporo nowości, też jest to bardzo ciekawy farming. Ale i tak fajnie, że tutaj yy, na oficjalnej stronie z modami moderzy dodają mapy ze starszych farmingów, no bo też można pograć sobie na jakiejś mapce ze starszego farminga na nowych maszynach, które mamy obecnie, no i też oczywiście na, z tymi wszystkimi nowościami, które mamy w tym farmingu, czyli jakieś przetwórstwo, więcej zwierząt i tak dalej, te wszystkie rzeczy. No więc to też jest bardzo fajna opcja. No ale dobrze, myślę, że w tym odcinku to było już na tyle. Całkiem szybko uporałem się z tym zbieraniem słomy. No a jeżeli ten film wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. A ja dziękuję wam za oglądanie i cześć.